Cześć, jestem Ania i napatrzyłam się, czekając, aż się wszyscy pojawicie, a jest was dużo, na wizytówkę Maćka, więc stwierdziłam, że tak na szybko zrobię sobie swoją też. Więc jestem full stackiem w AirHelp. Co robi AirHelp? AirHelp robi super świetne rzeczy i bardzo chętnie powiem o nich może troszeczkę później, ponieważ niekoniecznie teraz jest czas na to i w ogóle generalnie chyba mam bardzo mało czasu, więc czy dobrze mnie słychać? Będę mówić o testach, więc testuję od razu. W takim razie zapytam, kto z Was aktywnie programuje? Uff, okej, dobra, bo przez chwilę jak Maciek opowiadał, to trochę czułam się jak na targach pracy i pomyślałam sobie, że kurka wodna, wymyśliłam sobie temat, trochę lamerski może, ale strasznie lamersko będzie, jeżeli nie ma programistów na sali. Więc no właśnie, więc co sobie wymyśliłam? Wymyśliłam sobie, że powiem sobie troszeczkę o testach. Mam notatki ze względu na to, że nie jestem strasznie testowym świrem i niesamowicie nie jestem w tym wprawna, aczkolwiek wydaje mi się, że to jest jeden z takich tematów, które są jak Scrum. Wszyscy wiedzą, wszyscy potrafią, ale w praktyce jak zaczyna się o tym rozmawiać, to okazuje się, że każdy tak naprawdę ma w głowie trochę coś innego. Więc może zapytam, co to dla Was jest TDD? Może znajdzie się ktoś odważny. Ja nie mam książek niestety.
To jest sposób pisania aplikacji, w której pokrótce i nie do końca precyzyjnie, ale najpierw powstaje kod jednostkowy, niedziałający, a do niego później dopisujemy kod produkcyjny, który spełnia tenże kod. Mógłbym długo mówić na ten temat, jak to rozumie Uncle Bob i tak jak ja prowadzę zajęcia na ten temat, ale to musiałbym mieć taką 30-minutową prelekcję.
W takim razie serdecznie zapraszamy, bo myślę, że fajnie byłoby może kiedyś w takim razie zrobić całe spotkanie na ten temat. Na pewno można dużo w tym temacie powiedzieć. Ja miałam taką sytuację, że zaczęłam sobie rozmawiać z jednym kolegą, z drugą koleżanką i okazało się, że zupełnie rozmijamy się gdzieś na poziomie pojęć. I w momencie, kiedy usłyszałam, że TDD tak naprawdę to jest temat, który dotyczy user stories, to stwierdziłam, że okej, dobra, ja tu chyba jednak czegoś nie rozumiem i może warto w takim razie pogrzebać gdzieś i poczytać trochę więcej. I okazuje się, że są dwa różne pojęcia, czego ja na przykład nie wiedziałam, że test first to niekoniecznie jest TDD, ponieważ to, że sobie napiszę najpierw testy, to To wcale nie znaczy, że w jakikolwiek sposób wpłynie to na to, w jaki sposób będę projektować moją aplikację. No a przecież TDD to jest Test Driven Development, tak? Więc fajnie by było, gdyby w takim razie ten design w jakiś sposób opierał się o te testy, a nie tak po prostu, że napisałam testy najpierw i od razu robię TDD. Jest fajnie i w ogóle, i może napiszę sobie w CV. To może też wtedy jedna z firm się do mnie odezwie, no bo przecież pracuję w TDD, a to jest fajne. Więc tak jak powiedziałeś, no tutaj mamy nasz fantastyczny schemat, czym jest TDD, więc TDD jest całą procedurą pisania, tak? Więc mamy najpierw test, który oczywiście ze względu na to, że wprowadzamy nową funkcjonalność, no to nie powinien przejść. Potem piszemy minimalną ilość kodu, dzięki czemu ten test przechodzi, a później to refakturujemy ze względu na to, że prawdopodobnie to, co napisaliśmy, jest strasznie brzydkie i okropne i beznadziejne, więc tak sobie kręcimy się w kółko. O ile to robimy? Ze względu na to, że niektórzy myślą właśnie, że pracują w TDD, a niekoniecznie to robią. Więc w sumie może najpierw zapytam tak, kto z Was praktykuje TDD? Wow! Ostro. 10 osób. Kto z Was spróbował i stwierdził, że nie, no dajcie spokój? Wow! Nie? Naprawdę? Jedna osoba?
Ale mówimy o takiej,
Reszta nawet nie próbowała? O, okej, dwie osoby. Super.
mówimy o takiej kanonicznej wersji, czy o takiej kod z testami? Niekoniecznie w kolejności najpierw piszemy testy, które
No nie no, zakładamy, że TDD to jest cała ta procedura, tak? Czyli najpierw piszemy testy, one failują, PRR i tak dalej. Czyli dobra, dwie osoby, wow, okej, dobra. No właśnie, więc...
Jeszcze są tacy, którzy chcieli, ale zderzyli się z rzeczywistością.
No właśnie, bo to jest to, nie? Że to wszystko tak elegancko wygląda na obrazkach, a potem się okazuje, że ciężko jest przekonać może jednak project managera, że jest na to czas. Tym bardziej, jeżeli w ogóle niekoniecznie za dużo pisaliśmy testów w życiu, więc to zajmuje dużo czasu. No właśnie, więc co idzie za tym? Co mówi się generalnie na co dzień, że jest fajne w TDD? Ze względu na to, że dzięki temu możemy szybciej wyłapać jakieś tam bugi, defekty i tak dalej. Że nasz kod będzie malutki, znaczy, że klasy będą malutkie i to będzie wszystko skalowalne i piękne. Że dzięki temu, i to jest w sumie jedna z tych fajnych rzeczy, wiemy, kiedy skończyliśmy pracę. No bo zapisaliśmy sobie testy, określiliśmy tak na dobrą sprawę, co ten kod będzie miał robić, więc jak już w końcu dojdziemy po tym całym 15, 20, 50 okręgu, no to w efekcie wszystkie testy w sumie nam przeszły i aplikacja robi to, co chce, no to puszuje, jest fajnie i mogę iść na lunch.
Można zacząć pracę od razu, ze względu na to, że co, no TDD, no to szukamy generalnie tej najmniejszej jednostki, którą możemy sobie tutaj otestować. Takie małe pyci-pyci, no to super, no to dzięki temu nie muszę siedzieć i filozofować, tylko mogę od razu zacząć coś pisać, no czad. No i dzięki temu piszę mało kodu i co jeszcze tam. Później jestem pewna, że jeżeli ten kod refaktoruję gdzieś w przyszłości, no to na pewno jest otestowany i wszystko, o Jezu, pięknie. Tylko z tego, co widziałam, no to tak, to łącznie mamy 12 osób, które w jakimś stopniu generalnie się dały na to skusić. Więc pierwsza rzecz, która w trakcie moich badań na ten temat wyszła i która mnie bardzo zastanowiła, bo w sumie rzeczywiście nigdy o tym nie myślałam, to to, że test coverage to może nie być to, co sprawi, że będę super deweloperem, bo to, że mam 100% pokrycia w testach, to nie znaczy, że to jest taka super fajna sprawa, ze względu na to, że w pracującej już aplikacji wprowadzam jedną malutką zmianę, nie wiem, dodaję nowy atrybut do modelu, cokolwiek. No więc czekam, aż generalnie w tej mojej wielkiej aplikacji przejdą mi wszystkie testy, a wierzcie mi, mam jedną aplikację, gdzie trwa to 15 minut. Więc jedną z cech AirHelp jest to, że pracujemy w mikroserwisach. To jest taki mikroserwis, gdzie testy idą 15 minut. Więc w końcu... Co? 1800. 1800, więc trochę ich jest. No.
Brawo, brawo.
To jest taka aplikacja, którą specjalnie trzymamy do refaktorowania. Jak przychodzi ktoś młody do firmy i ambitny, to wtedy wrzucamy go tam i refaktoruj, żeby było szybciej.
Bo on jeszcze nie wie.
Ale się nauczyć. No więc kiedy już przejdzie mi to, no i generalnie no super, no i okazuje się, że po tym jak zaaplikowałam pierwszą część i dodałam ten atrybut, no i wydawałoby się, że super, ale w tym momencie okazuje się, że wysypało mi się 5 innych testów. Albo 50. Albo 500. W ogóle co się stało? No okazuje się, że w tym momencie ze względu na to, że mam dużo, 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 dużo testów i generalnie dużo dependencji w moim kodzie, no to w takim razie to, że dodałam ten jeden atrybut, to może się okazać, że tak naprawdę skończy się tym, że utrzymanie tych testów to tak naprawdę jest większy pain in the ass niż tak naprawdę to, że jestem fajnym deweloperem, który najpierw pisze testy.
Ale dokładnie, bo to jest w sumie ten podstawowy punkt, tak, że tak naprawdę problem nie leży w samym TDD, tylko w tym, w jaki sposób się je wykorzystuje. Dokładnie, ze względu na to, że TDD jest narzędziem, jak wszystko. Więc nie myślałam też nigdy o tym, że tak na dobrą sprawę TDD, jak każde narzędzie, tak naprawdę nie jest tym, za co wszyscy je biorą. To znaczy, albo nie jest tym, za co ja je brałam. Więc nie myślałam nigdy o tym, że w sumie TDD w tym sensie, w jakim ja je wtedy rozumiałam, tak naprawdę narzuca spojrzenie na aplikację czy na każdą część kodu z dołu na dół, z dołu do góry. To znaczy właśnie od tych jednostek i tak dalej, w ogóle gdzieś tam dopiero do designu. I tak sobie czytałam, czytałam, nawet mam wydrukowane notatki. I okazuje się, że jest też inne spojrzenie na to, w jaki sposób TDD powinno być praktykowane. Więc TDD, które znamy z tym pięknym schematem, to jest podejście z Detroit, ale jest też szkoła londyńska, która ma na to spojrzenie troszeczkę inne. I teraz taki mały disclosure z mojej strony. Ja nie jestem po żadnej politechnice, więc jeżeli uczą tego na politechnice, to sorry, że przynudzam. Więc szkoła londyńska ma bardzo ciekawe spojrzenie ze względu na to, że wychodzą z założenia, że tak na dobrą sprawę, kiedy zaczynamy pisać testy, to nie musimy zaczynać od tej najmniejszej jednostki. Tak naprawdę może spójrzmy na to, jaka jest wartość biznesowa, którą chcemy dostarczyć, spójrzmy od góry i może po prostu rozkminmy przez chwilę w obrębie testów tak naprawdę, w jaki sposób byśmy chcieli, żeby ta funkcjonalność trochę, w jaki sposób chcielibyśmy, żeby ona funkcjonowała. Więc kiedy szkoła londyńska mówi o podejściu z Detroit, to cały czas powtarza, że to jest strata czasu, że to jest wieczne przekopywanie kodu od nowa i że jest dużo tego martwego kodu, czyli właśnie tych testów, które tak naprawdę są zbędne. Kiedy szkoła z Detroit mówi na temat podejścia londyńskiego, to używa przede wszystkim określenia overmocking, ze względu na to, że w momencie, kiedy patrzysz od wartości biznesowej, od tej najwyższej klasy, która w jakiś sposób będzie zarządzała poniższymi klasami, będzie w głąb swojej aplikacji wchodzić, no to trzeba to zamokować, tak? No. I szkoła londyńska podchodzi do tego właśnie dużo mocków i dzięki temu te testy tak naprawdę mogą wpływać na to, jaki będzie design tej aplikacji, ze względu na to, że tak jak klasyczny TDD mówi, że jeżeli obiekt naszych testów jest ciężki do przetestowania, tak szkoła londyńska mówi, że jeżeli te dependencje są ciężkie do zamokowania, to znaczy, że coś z twoim designem jest nie tak.
Ta aplikacja 1700 asercji to jest właśnie to. Generalnie, żeby tam zamokować coś, no to generalnie jest jakieś 20 linii kodu po prostu i no jest masakra i też nigdy nie mam pewności w sumie, czy zamokowałam wszystko. Więc to jest ciekawe ze względu na to, że w sumie okazuje się, że moje podejście do testów to jest trochę to drugie podejście właśnie. Za każdym razem wolę mimo wszystko posiedzieć chwilę dłużej i zastanowić się, w jaki sposób chciałabym, żeby te wszystkie rzeczy ze sobą gadały, tak na dobrą sprawę, a dopiero później przechodzę dalej. Ale to nie znaczy, że te dwa podejścia się wykluczają. To nie znaczy, że jeżeli przyjmiemy to podejście z góry na dół, to w takim razie ta nasza piękna pętla zupełnie jest wykluczona, ze względu na to, że to jest fantastyczne podejście i do modeli, i do jakichś tam właśnie tych jednostkowych rzeczy, a jeżeli mam jakiś serwis, obiekty czy cokolwiek generalnie, co współpracuje z innymi klasami, no to na pewno fajnie jest mieć to w jakiś sposób zamokowane i wtedy to drugie podejście jest dużo lepsze. Ale jedna rzecz, która mnie zaskoczyła, bo najwyraźniej rozwijałam się w środowisku, które jest bardzo fancy i testuje, okazuje się, że są aplikacje, które są napisane zupełnie bez testów. Dzięki Bogu ja na to jeszcze nie trafiłam, ale podobno są. Więc czy potrzebujemy testów? No, moim zdaniem potrzebujemy. Ale niestety, jeżeli pracujemy w software house, to możemy trafić do różnych projektów. Testów może nie być. Co moim zdaniem dają testy, co daje podejście TDD? To nie tylko tą pewność, jak zmieniamy kod i tak dalej w ogóle. W moim przypadku akurat testy i to, że najpierw rozmawiamy o tym, w jaki sposób chcielibyśmy pewne rzeczy zaprogramować. Następnie gdzieś tam puszujemy do Gita nasze testy, pozwalają polepszyć komunikację w zespole, ze względu na to, że pracujemy na mikroserwisach, w związku z czym często pracujemy w różnych aplikacjach w obrębie jednego sprintu i mojego zespołu tak naprawdę często nie interesuje implementacja rzeczy, które ja robię. Ale bardzo chętnie zobaczą testy, żeby zobaczyć, w jaki sposób generalnie będzie wyglądał interfejs tego. Co oni tam sobie dostaną, jak to się zachowa, jakie przypadki pokryłam i tak dalej, być może coś pominęłam. Dzięki temu dużo łatwiej nam się pracuje i przyspiesza to pracę, ale komunikacja to nie tylko zespół deweloperski, stricte osoby techniczne, a to są też osoby z obrębu, z biznesu. I może to trochę dziwnie zabrzmi, ale ja na przykład bardzo lubię pokazywać moje testy, zanim zacznę programować. Lubię te testy pokazywać moim stakeholderom, product ownerom, whatever. Ze względu na to, że często okazuje się, że w ich wymaganiach są jakieś dziury, których nie zauważyliśmy wcześniej na groomingu, na planningu, na 15 innych scrumowych spotkaniach, tylko w tym momencie okazuje się, że rzeczywiście o tej sytuacji nie pomyślałam. No dobra, no i to daje mi dzięki temu możliwość, żeby Przejść może do innego zadania i tam zacząć pracować nad szukaniem dziur w wymaganiach. A mojemu product ownerowi daje to chwilę, żeby dostarczyć mi to wymaganie, ponieważ jeżeli nie zrobiłabym tego w ten sposób, to tak na dobrą sprawę pewnie na stagingu dopiero okazałoby się, że sorry, to nie będzie mogło wejść na produkcję, zapomnieliśmy o tym jednym case'ie. No dobra, no to w takim razie super. To wracamy do pracy, jestem strasznie szczęśliwym, zadowolonym deweloperem, bardzo zmotywowanym do pracy i wcale nie robię się złośliwa i kośliwa. Jedna ciekawa rzecz a propos ciągle tej aplikacji, do której chyba wracam z miłością i pasją bardzo mocno, to jest to, że to jest aplikacja, która jest takim troszkę monolitem i nie rozdzieliliśmy sobie tam frontu od backendu. I bardzo ciekawa rzecz moim zdaniem to jest to, że często osoby zmieniające kod frontendowy mają tendencję do tego, żeby napisać test w kodzie backendowym. Ze względu na to, że nasz kod backendowy pokrywa feature speki, no więc strasznie fajnie, tylko wolałabym, żeby jednak jak zmienia się coś w JavaScriptie, to jednak testy były w JavaScriptie, a niekoniecznie w Ruby. Ale no tak jest, ze względu na to, że mamy taką politykę w firmie, że tak na dobrą sprawę każdy PR powinien mieć testy. No to napiszmy testy w tym, co jest łatwe i przyjemne. Ale tak na dobrą sprawę to tak nie wygląda. To nie jest tak, że piszemy testy w tym, co łatwe i przyjemne, tylko piszemy w tym, co jest. A niestety mamy bardzo duże braki tam akurat w testach javascriptowych, w związku z czym nie mamy podejścia pod tytułem napiszę test przynajmniej do tego, co zmieniam. No nie ma jakichś innych testów, no to może trzeba byłoby napisać testy do całego tego modelu, no a to będzie trudne i zajmie dużo czasu. No to może w takim razie, o, tam mam test rubiowy, który mniej więcej jakoś tam odnosi się do, no to tam wprowadzę te scenariusze. Tam już jest, nie ma sprawy, ja tam poprawię, fajnie. Tylko że tak na dobrą sprawę w efekcie kolejna i kolejna i kolejna osoba pracując z tym kodem JS-owym, no nie ma <laughs> nawet tam pliku, do którego mogłaby się w tym momencie odnieść, tak, i wprowadzić się tam dwie linijki, żeby sprawdzić swoje zmiany. Okej, ale kiedy zapowiadałam tą prezentację, to wspominałam o TDD i BDD. Mam nadzieję, że wszyscy znają różnicę między TDD a BDD. Być może nie. A to jest moja ulubiona część, jeżeli chodzi o testowanie, to znaczy to jest coś, co pozwala właśnie na ułatwienie tej komunikacji z światem biznesowym. To znaczy, tak jak TDD wyznacza nam mniej więcej, kiedy i jak procesować te testy i tak dalej, tak Tak, BDD pokazuje nam stosunek do naszej aplikacji, tak? Więc, że nasza klasa powinna mieć pewne zachowanie. Tutaj nie chodzi o to, żeby zmienić 0 na 1, tylko że jeżeli coś się stanie, to taki powinien być efekt, ale przede wszystkim BDD w dzisiejszym świecie programowania tak naprawdę pozwala nam na bardzo ludzkie opisanie zachowania naszej aplikacji, więc właśnie te wysokopoziomowe testy, które można pokazać tej osobie, która zleca nam pewne zadanie i czasem może niekoniecznie po prostu ma je przemyślane. Ja akurat staram się zarazić pasją do pisania testów, w Rubim nazywają się one microspecami. Więc ze względu na to, że ludzie, którzy współpracują blisko z programistami, często zarażają się pasją do technologii, ponieważ niekoniecznie zawsze są techniczni i z czasem są coraz bardziej ciekawi właśnie tego, co my tam robimy. I BDD dostarcza im narzędzi do tego. Dostarcza im narzędzi do tego, żeby spróbować sobie może coś tam popisać. Niech to będzie pseudokod, niech to nie działa i w ogóle, ale czasem fajnie jest właśnie dać możliwość, żeby przeprocesować pewne rzeczy i dać te wymagania. Zobacz, zobacz, one są już napisane w kodzie. I to jest strasznie fajna rzecz ze względu na to, że zbliża programistów właśnie do tego świata biznesowego. I to wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo.